Zaczyna się kolejny poranek i dzień, a może kolejny wieczór i noc. Zaczyna się wszystko w każdej chwili i o każdej porze. Każda pora jest dobra. To jest pora dla seniora, czyli P S. Tęcza to jedno z najpiękniejszych zjawisk w przyrodzie. Tworzy się niejako na granicy, kiedy kończy się burza z deszczem i zaczyna świecić piękne słońce. Ciemne chmury jeszcze są widoczne, jeszcze wiszą w oddali groźnie nad ziemią, ale już odchodzą coraz dalej i dalej. A ciepłe promienie słońca zaczynają na powrót rozświetlać niebo, padając na drobinki kropelek wody, ciągle obecne w powietrzu. To wtedy właśnie pojawia się ona, tęcza, łącząca ciemność z jasnością, scalająca przeciwieństwa i skrajności, ogarniająca całość.
Pewnego razu był sobie człowiek, którego przytłoczyła ciemność lęku i niepewności o siebie i swoją przyszłość. W tej ciemności istniał tylko jeden, ledwo dostrzegalny, jasny punkcik. Ciemność jakoś nie była w stanie go pochłonąć. Im bardziej człowiek wchodził z ufnością w swą ciemność, tym większym stawał się ów jasny punkcik. Dzięki temu czuł głęboko, że zmierza w bardzo ważną stronę. I tak właśnie było. Jasny punkcik stawał się powoli kropeczką, potem kropką, potem kółeczkiem, następnie okręgiem, a w końcu otworem, przez którego można było spokojnie przejść. Człowiek pojął, jak bardzo w ciemności potrzebny jest ufny ruch. Ruch w głąb jest potrzebny, by przejść granice samego siebie. A wtedy człowiek wszedł przez otwór na kolorową drogę swego życia. Były na niej ciemniejsze i jaśniejsze ścieżki.
Te ciemniejsze to były wyzwania i trudności, którym musiał sprostać, a te jaśniejsze to dobro, które spotykał na swej trudnej drodze. Dobre wydarzenia, dobrzy ludzie, dobre okoliczności, małe radości, wielkie radości, docenienia. To było bardzo ciekawe odkrycie, że trudności i radości biegną po równoległych ścieżkach, obok siebie, jak pasy kolorów w tęczy. W ciemniejszych i jaśniejszych kolorach biegną równolegle obok siebie. Jest lęk i nadzieja. Jest ból i szczęście. Jest smutek i radość. Ale tylko wtedy można je zobaczyć jednocześnie, gdy pozwoli się działać światłu, które oświeca wszystko jak słońce padające na drobinki kropelek obecne w powietrzu po burzy, które to, załamując światło, stają się drogą dla kolorów tęczy.
Tęcza trwa zwykle krótko, ale każdy chce ją zobaczyć. Tęcza trwa zwykle krótko, ale to wystarczy, aby uświadomić sobie znaczenie światła, które rozświetla każdy mrok i zdaje się mówić: jestem, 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 jestem. Pewien człowiek zrozumiał, że ciemność lęku jest tylko częścią całości i zwrócił swoją twarz w kierunku słońca, a spływały po niej w tym momencie słone krople. P S. Nie martw się ciemnością. Światło świeci zawsze, choćby najmniejsze. A ty? Być może teraz po prostu spacerujesz po tęczy.